Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado Sejmikowa, Pani dyrektor Wawrzynowicz zaprezentowała skrót tej naszej prezentacji, też materiał, który Państwo otrzymaliście. Jeżeli w razie potrzeby będziemy wracać do tego materiału, jesteśmy gotowi analizować jego szczegóły, to co będzie Państwa interesowało. Tak jak powiedziała już pani dyrektor, sytuacja wielkopolskich szpitali, dla których podmiotem tworzącym, jak to jest nazywane, jest Urząd Marszałkowski, prowadzącym jesteście Państwo, Sejmik Województwa Wielkopolskiego, jest zwłaszcza na tle kraju i na tle szpitali prowadzonych przez sejmiki wojewódzkie, przez urzędy marszałkowskie w innych regionach, jest bardzo dobra. I tutaj należy się naszym szpitalom, a także Departamentowi Zdrowia podziękowanie za to, bo naprawdę mamy się czym pochwalić. Sytuacja w służbie zdrowia chyba w żadnym kraju, na żadnym kontynencie nie jest idealną. Chyba trudno by było znaleźć kraj, który może powiedzieć, o, to jest doskonały system finansowania, prowadzenia, naśladujmy go. Na pewno system finansowania służby zdrowia w naszym kraju nie jest idealny, ma swoje słabości, ale przy tych wszystkich słabościach i trudnościach, zwłaszcza takiego dnia codziennego, wobec których stawia się dyrektora samodzielnego zakładu tego SPZOZ, który musi godzić te wszystkie trudności, trudności wynikające z tego, że organem tworzącym jest Sejmik Wojewódzki, ale organem finansującym bieżącą działalność, czyli tą najistotniejszą dla pacjentów i pacjentek jest NFZ, płatnik, na który my jako organ tworzący nie mamy bezpośredniego wpływu. To powoduje, że ten dyrektor czy dyrektorka szpitala musi balansować pomiędzy zapewnieniem najwyższej jakości świadczenia, a nie spowodowaniem, iż szpital popadnie właśnie w ów negatywny wynik finansowy. I to się naszym dyrektorom i dyrektorkom udaje. I naprawdę powinniśmy chwalić się tym, że w naszym województwie, także w szpitalach prowadzonych przez województwo, objawia się ta zapobiegliwość wielkopolska i pracowitość.
I przedsiębiorczość, bo to balansowanie wymaga dużej przedsiębiorczości. I tak jak już powiedziała pani dyrektor, w tej chwili tylko dwa, po tych wszystkich programach naprawczych, tylko dwa szpitale mają jeszcze wynik negatywny finansowy, ale nic nie wskazuje na to, żeby on się miał pogarszać. Jest otwarta linia, są te linie są kredyty udzielone, poświadczone przez województwo. Jest otwarta linia w rachunku bieżącym, z której w zasadzie większość szpitali w ogóle nie korzysta, bo nie ma takiej potrzeby. Nie widzę, nie widziałam i nadal nie widzę uzasadnienia dla zwołania w związku z tym wszystkim sesji nadzwyczajnej. I aczkolwiek nie ja zwoływałam tą sesję, to jest mi przykro, że państwo radni musieliście zrezygnować z pewnych planów, które mieliście na dzień dzisiejszy, z konferencji, w których mieliście brać udział i przyjść tutaj. Mogliśmy te wszystkie sprawy omówić w normalnym terminie, normalnej sesji. Nie ma też dzisiaj z nami pana marszałka, gdyż jest za granicą.